Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj szybka porada, jak zrobić własny dropdown, taki customowy, którego grupa focus, ta, którą będziemy wyświetlali, jak klikniemy w tego dropdowna, będzie tej samej szerokości, co nasz dropdown i będzie to dynamicznie działało. Jak to zrobić? Zobaczmy. Weźmy na początku, ustawmy layout naszej stronie na column, żebyśmy mieli po prostu responsywny układ, a następnie dodamy sobie reużywalny element, nazwiemy go custom, custom, OK. Kopiujemy, tworzymy, wrzucimy go od razu na stronę, żebyśmy nie zapomnieli tego zrobić, więc wracam do strony index i bierzemy nasz element custom, jest tu na samym dole, ustawmy mu szerokość maksymalnie 80% naszej strony, a wysokość od 0 do nieskończoności. Dobrze, niech będzie na środku naszej kolumny. A teraz zaczniemy go edytować, więc zróbmy edit. No i tutaj ustawimy sobie szerokość na przykład 500, wysokość niech ma minimum 0 i to będzie w stylu align to parent, bo na to nałożymy sobie odpowiednie rzeczy. Co my będziemy chcieli tutaj zrobić? Będziemy chcieli mieć oczywiście grupę focus, która będzie po prostu podpięta, jak klikniemy sobie w naszego dropdowna, to wtedy ona nam się wyświetli. Ustawmy jej szerokość dokładnie na sztywno 500 pikseli, a wysokość niech będzie tak jak jest. I ustawimy sobie jeszcze tutaj jakiś tekst wyświetlimy, żeby było na przykład item 1, layout niech będzie na środku, żebyśmy widzieli, że coś się dzieje. I zmienię jeszcze kolor temu elementowi, na przykład ten taki czerwony, żebyśmy widzieli, że się wyświetli. Następnie dodamy sobie jedną grupę, która będzie takim po prostu naszym dropdownem, będzie zachęcała do kliknięcia. Więc tu jest nasza grupa na pełną szerokość i wysokość od 0 do nieskończoności i niech całkowicie wypełni przestrzeń oraz dorzucimy sobie jeszcze tutaj jakiś tekst i napiszemy sobie może w stylu H4 select me, select me i layout, ustawimy to na środku. Możemy też w tej naszej grupie ustawić, żeby wszystko wrzucało na środek. Dobrze. Następnie dorzucimy sobie grupę, której będziemy dynamicznie generowali tekst po to, aby wykorzystać go potem do generowania ID-ków HTML. Więc nazwę ją sobie po prostu HTML. Niech ona też ma pełną wysokość i szerokość. Wrzucę ją wyżej przed grupę A, OK, i ustawimy sobie też na pełną wysokość, niech sobie leci. Chociaż to nie jest akurat istotne. Niech tutaj będzie tekst i będziemy generowali sobie za pomocą calculate formuła jakiś losowy string o długości np. 20 znaków. Użyj mi tutaj literek, użyj mi cyferek. Dobrze, mamy to. No i teraz, jak będziemy klikali w grupę A, to będziemy robili toggle an element.
Generujemy sobie to i będziemy wyświetlali lub ukrywali grupę Focus. Jeszcze w tej naszej grupie A zmienię też kolor, żebyśmy też widzieli, jakiego koloru jest właśnie nasza grupa A, a jakiej jest nasza grupa Focus, żeby zobaczyć, że jest tej samej szerokości, że to ładnie działa. Teraz włączymy sobie atrybuty HTML, więc przejdźmy do ustawień naszego bubbla i tutaj na dole jest włącz mi atrybuty HTML po to, żeby ID nadać tej naszej grupie Focus. Tutaj na samym dole nadamy go sobie, dokładnie tak będzie się nazywał jak nasza grupa ID text. Dobrze. Jeszcze dorzucimy do tego wszystkiego HTML-a, który będzie nam właśnie pracował w taki sposób, że będzie naszą szerokość z obiektu custom brał i wstrzykiwał w grupę focus, żeby oba te elementy miały tą samą szerokość. Więc bierzemy sobie HTML. Ja ustawię, żeby on na jak najmniej mi miejsca zajmował, więc niech będzie po prostu 0 na 0. I w tego HTML-a wrzucimy sobie taki kod. W stylu wrzucimy sobie i w tym HTML-u zmieniamy sobie, wpisujemy tu wartości. Wpisujemy sobie group ID text, bo taki ID sobie nadaliśmy, jemu przypisaliśmy ten ID, ten ID właśnie jest przypisany do grupy focus, więc teraz go wykorzystamy i powiemy mu, że ten element, czyli nasza grupa focus, żeby miała szerokość taką jak nasz cały element, czyli nasz custom width. I to musimy podmienić sobie też tutaj w minimalnej szerokości, maksymalnej, no i tej takiej dynamicznej flex. Custom width, jeszcze tutaj mamy custom width i jeszcze w jednym miejscu custom width. OK. I to, co jeszcze musimy zrobić, to przypiąć sobie, żeby nasza grupa focus była dopięta do naszego elementu grupy A. Zróbmy preview, zobaczmy, jak to działa. Sobie odpalmy naszą aplikację, deploy, jeszcze raz sobie to odświeżę, no i zobaczmy. Klikam select me i ma dokładnie tę samą szerokość, jaką chcę, żeby miał. Zróbmy sobie zbadaj i zobaczmy dynamicznie, jak nam pracuje cały ten nasz element. Jeszcze raz sobie ukryjemy, pokażemy i zobaczcie, dynamicznie pracuje nam ten ładnie element.
Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej!
I to już wszystko, co dla Ciebie dzisiaj przygotowałem. Dziękuję za Twoją uwagę, serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!